dwudziestego piątego września na gorzowskim Orliku odbył się półfinał wojewódzki turnieju piłki nożnej Orlik dwa tysiące dwanaście o Puchar Premiera Donalda Tuska. Dziewczęta starsze, rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące. W turnieju startowały cztery zespoły, grano systemem każdy z każdym, dwa razy po dziesięć minut. W klasyfikacji generalnej pierwsze miejsce zajął F C Barcelonki Dobrodzień z dziewięć punktów, drugie miejsce Chochliki Wołczyn, trzecie miejsce ex aequo F C Gwiazdy Sternalice, Publiczne Gimnazjum numer trzy Kluczbork. Królem strzelców została Wioletta Dyląg z Dobrodzienia. Drużyna F C Barcelonki Dobrodzień wystąpiła w składzie Weronika Jańta, Katarzyna Skowronek, Wioletta Dyląg, Julia Wojtarska, Natalia Psionka, Martina Lempa, Diana Jarska, opiekunowie Justyna Blacha, Damian Szczygieł.